Na razie mamy chyba do przejechania, jeżeli chodzi o Gali- Galicję, wybrzeżem koło sześciuset tysięcy.
Sporo, do księżyca dolecimy.
Lisy w Edenie, odcinek dwudziesty ósmy. Poznajemy Galicję.
Dzień dobry, dzień dobry. Witamy się z Wami z naszej pierwszej miejscówki nad oceanem. No jest fantastycznie, lepiej być nie mogło, aczkolwiek mam nadzieję, że będzie jeszcze tylko lepiej.
Miejscówka była, jest piękna, natomiast zjeżdża się do niej taką drogą ziemistą. Najwyraźniej jakieś ostatnie deszcze spowodowały, że ziemia została wymyta i na drodze było bardzo dużo kamieni dużych. Trochę się obawialiśmy, że nie zjedziemy, bo mamy dość nisko zawieszony samochód, nie mamy napędu na cztery koła, ale na szczęście udało się zjechać.
Pierwszą noc spędziliśmy na górze. Trochę z lęku, z obawy o to, że właśnie obetrzemy to i tamto. <laughs>
Głównie baniak na szarą wodę pod samochodem, który jest dość nisko, i tłumik, ale na szczęście udało się zrobić tak, żeby znaleźć ścieżkę między kamieniami, która była na tyle bezpieczna, żeby znaleźć się tutaj przy samym oceanie. Jak widać, jest pięknie.
No Kuba znalazł jeszcze w krzakach jakąś deskę, którą podkładał i to chyba też trochę pomogło, żeby nie obetrzeć. Jeżeli chodzi o miejscówkę, na której jesteśmy, to jesteśmy przy latarni morskiej Celeiro i to jest pierwsza latarnia morska na szlaku latarni morskich w Galicji.
Mhm.
Jest ich niecałe trzydzieści z tego, co liczyłam.
No, raptem trzydzieści. <laughs>
<laughs> Pewnie wszystkich nam się nie uda zjechać. Wybieramy się wzdłuż wybrzeża w kierunku Asturii. Na razie mamy do przejechania wybrzeżem koło sześćset kilometrów. No i już sobie jakąś taką wstępną trasę zapisaliśmy, więc bądźcie z nami.
Mamy wiele ciekawych miejsc do zobaczenia, na które serdecznie już zapraszamy. Będą pokazywane oczywiście na vlogach.
Jeżeli chodzi jeszcze o tą miejscówkę, to mi się bardzo spodobała plaża szklana.
Kawałki szkła, które w tej wodzie, w tym oceanie spędziły już dość dużo czasu i poprzez ruch wody, ocieranie się o inne kamienie, zostały jakby wypłukane i zrobiły się z nich takie małe, kolorowe, przeźroczyste kamyczki.
Kamyczki. Ja nazbierałam trochę, żeby dać w darach, <laughs> bo faktycznie wyglądają bardzo fajnie. I jeszcze kilka osób pytało się nas po ostatnich vlogach o nasz powrót do Polski. Panie kierowco?
Faktycznie udajemy się w kierunku Polski i faktycznie w Polsce będziemy w okolicach połowy lipca i trochę w Polsce zostaniemy. Nie jest to docelowe miejsce, nie wracamy do domu jeszcze, natomiast musimy załatwić parę spraw, musimy troszeczkę podrobić parę rzeczy przy samochodzie, troszeczkę go upgrade'ować, jak to się mówi. Jak wiecie, brakuje nam ogrzewania, jak wiecie, mieliśmy jakiś problem z turbo, Troszkę trzeba ten samochód ogarnąć.
Musimy też jeszcze ogarnąć ostatnie rzeczy związane z e-bookiem naszym, graficzne, okładkowe.
I ja na przykład, jak się okazuje, prawdopodobnie będę miał do zagrania koncerty gdzieś tam w okolicach końcówki lipca, także też się bardzo cieszę, bo bardzo mi brakuje tego grania.
Może niektórzy cię odwiedzą na tym koncercie. <laughs>
Koncert będzie w Toruniu. Dla tych, którzy się zastanawiają, przecież nie można robić dużych zgromadzeń. To będzie niewielki koncert, takie jest założenie, chyba będzie sto pięćdziesiąt osób, podobno jakoś to się da zorganizować.
A jeszcze odnośnie naszego powrotu do Polski i dalszej drogi, czy planujemy jakąś konkretną trasę? Takie pytania też padły. Jeszcze się tak naprawdę nad tym zastanawiamy, bo w dużej mierze zależy to od budżetu, który nie ukrywamy, ale nam się już powoli kończy.
Nie. Mieliśmy w planach Skandynawię, natomiast widać najwyraźniej, że ona w tym roku się nie uda, ponieważ po pierwsze Skandynawia, jak cała Europa, nie jest jakoś strasznie otwarta na turystykę. Po drugie, będzie to już koniec lata raczej, ten moment, kiedy byśmy ewentualnie mogli wyjechać, więc w Skandynawii zaczyna się robić, no, warunki zaczynają być trochę gorsze, nie mamy napędu na cztery koła i no wiadomo. Natomiast myślimy o tym, żeby udać się być może tym razem w stronę Bałkanów. Z tym budżetem jest tak, że staramy się na bieżąco jakoś te fundusze odkładać, zbierać.
Północ Hiszpanii postanowiliśmy zjechać, posługując się nowym budżetem dziennym, to jest dziesięć euro na dzień.
A, tak.
Wcześniej, wcześniej już zeszliśmy do jakichś trzynastu, teraz schodzimy do dziesięciu. Może okaże się tak, że jednak Bałkany zjedziemy na przykład posługując się jakimiś pięcioma euro na dzień, na trzy osoby już.
No, tam jest na pewno, na pewno taniej, więc być może uda nam się naprawdę zacisnąć tego pasa jeszcze bardziej.
<laughs>
Ale co do tego budżetu, no to niewątpliwie jest to jakiś ważny temat w tym momencie. Tak jak mówiliśmy, próbujemy jakoś na bieżąco go odnawiać. Natomiast jeżeli ktoś jest zainteresowany oglądaniem naszych przygód dalej i tym, żebyśmy dalej kręcili te vlogi i pokazywali Wam różne piękne miejsca w Europie i być może nie tylko, to oczywiście serdecznie zapraszamy do, do wspomagania nas na serwisie Patronite. Link znajdziecie pod filmem. To nam bardzo pomaga. Każdy grosz się liczy, jak wiadomo. Ziarnko do ziarnka, a zbierze się być może ta minimalna kwota, która umożliwi nam po prostu pojeżdżenie po innych częściach Europy.
Za całą pomoc oczywiście dziękujemy. Spotkaliśmy się z bardzo miłym odbiorem i z bardzo dużą pomocą z waszej strony, więc już teraz dziękujemy i za tą przeszłą, i za tą być może przyszłą.
W takim razie zapraszamy na dalszą podróż po Galicji póki co.
Tuż przed odjazdem z naszej miejscóweczki obowiązkowo mirador.
Dostaliśmy tutaj informację od pana, pana kierowcy ciężarówki. Okazało się, że Polak tutaj nas spotkał, albo myśmy, albo myśmy jego spotkali i rodak nam polecił punkt widokowy z widokiem na zatoczkę.
Pozdrawiamy.
Zaraz sprawdzimy.
A potem kierujemy się podobno do najpiękniejszej wioski rybackiej w całej Galicji. Zobaczymy, ocenimy sami. No i udało nam się dotrzeć do wioski rybackiej o nazwie Combarro. To jest niewielkie miejsce bardzo. To znaczy z zewnątrz, jak zaparkowaliśmy samochód, to szczerze myśleliśmy, że zabłądziliśmy, pomyliliśmy miejsca, ponieważ nie było nic takiego nadzwyczajnego w tym miejscu.
Tak jak się jedzie taką drogą wzdłuż wybrzeża, to właściwie to wygląda jak taka normalna miejscowość, jakich wiele właściwie w Galicji, można tak powiedzieć, przynajmniej z tego, co widzieliśmy.
No i nagle przekroczyliśmy mury pierwszych budynków, weszliśmy w wąskie uliczki i okazało się, że to jest dość miłe miejsce, miłe oku miejsce.
I bardzo ciekawe pod tym względem, że ma dużo charakterystycznych, z tego co nam się przynajmniej wydaje, takich elementów architektonicznych.
<laughs>
Po pierwsze są takie spichlerze, To są takie niewielkie, niewielkie obiekty zbudowane na takich nogach. Z tego co wiem, to są spichlerze, są czasem kamienne, czasem drewniane. Są też balkony, kamienne albo drewniane. I w ogóle okazuje się, że architektura galicyjska bardzo różni się od architektury hiszpańskiej, na przykład na południe, tam gdzie byliśmy w dużej mierze, na przykład w Andaluzji, bo jest zrobiona z kamienia. Tego kamienia jest mnóstwo.
Tak, tak, tak.
Z tego kamienia są zrobione i budynki, i mała architektura, i też kapliczki na przykład.
Zupełnie jest inna architektura, to prawda. Południe Hiszpanii kojarzy mi się bardzo z Pueblo Blanco, czyli białe miasteczka.
Mm.
E, jakby tam jest to najbardziej chyba charakterystyczne, najwięcej miasteczek polecanych do odwiedzenia to są właśnie te białe miasteczka. A tutaj nagle jak wjechaliśmy do Galicji dwa dni temu,
Jakbyśmy się nagle znaleźli w jakiejś w ogóle Francji, albo nawet powiedziałbym w celtyckich miejscowościach.
zupełnie inny kraj, zupełnie inny kraj, inna architektura, inna natura, no bo z tego tak naprawdę też słynie północ Hiszpanii, że się różni od południa naturą, czyli jest dużo więcej zieleni, nie ma takich pustynnych krajobrazów.
Dokładnie, tak. Przede wszystkim też pogoda się różni, ponieważ tutaj właściwie chwilami tylko wychodzi słońce, a większość czasu widzimy, że są chmury, nawet już trochę popadało. Być może też z tego powodu, a pewnie nawet na pewno z tego powodu ta roślinność jest o wiele bardziej bujna, bo nie jest taka wypalona, no i ma o wiele więcej wody. Więc zdecydowanie Galicja powitała nas jak inny kraj, a nie właściwie inna część Hiszpanii.
No północ, proszę Państwa, północ. Ja jestem fanką słońca, ale tutaj faktycznie nawet jak są chmury, nawet jak trochę popaduje, to ma to swój klimat i jestem otwarta na to, żeby poznać północ Hiszpanii.
Poszłyśmy sobie na spacer, ale zauważyłam, że na dachu naszego samochodu dzieją się jakieś dziwne rzeczy. Kuba chyba postanowił się pobawić w naprawce nie świata jeszcze, ale naszego domu. Idę, zapytam, o co właściwie chodzi. Albo ona zapyta. Co tam się odbywa właściwie? Tylko na chwilę odejdę i już się coś dzieje.
Po raz kolejny, po raz trzeci chyba już przecieka nam okno dachowe, zamontowane nam przez tak zwanego fachowca. Staram się je uszczelniać, niestety na styku okna z blachą pojawiają się pęknięcia w tym uszczelnianiu, no bo samochód pracuje. Delikatnie, delikatnie nam się woda przesącza pomiędzy tym okienkiem, a od spodu drewnianą listewką na suficie.
A Galicja jest deszczowa, jak się okazuje.
A Galicja jest deszczowa i ja to sprawdzałem jakieś, myślę, dwa miesiące temu, jak padało jeszcze w Andaluzji, ale wtedy staliśmy. Mi się wydaje, że też jak się stoi, to trochę inaczej ta woda się zachowuje, bo nie jest wtłaczana w te szczeliny, na przykład w czasie jazdy poprzez prędkość, ale być może też słońce zrobiło swoje, bo to jednak niby mamy klej na U V odporny, bo też trzeba pamiętać, że większość klejów takich uszczelniających może nie być odporna na promieniowanie U V, a ono jest niewidoczne, a bardzo, bardzo skuteczne, co też widać na przykład po naszych skórach, prawda? Więc trzeba kupować kleje odporne na promieniowanie U V. My taki klej mamy, ale nie zawsze, jak widać, no ten klej wytrzymuje drgania i tak dalej. Co jakiś czas trzeba uszczelniać, ja już to robię w ogóle w tej chwili takim silikonem dekarskim, bo tylko to nam zostało. Ten silikon ma to do siebie, że jest, no nie jest może jakiś rewelacyjny, jest taki kleisty, ale przynajmniej cały czas jest elastyczny, więc mam nadzieję, że to chociaż na ten czas tych dwóch miesięcy najbliższych wystarczy.
Wczoraj przyjechaliśmy sobie na taką miejscówkę, w której teraz jesteśmy. Było już późno, bo była dwudziesta druga, ale co jest niesamowite, to tutaj jeszcze o dwudziestej drugiej jest właściwie prawie jasno. To znaczy słońce już, już zaszło, ale jeszcze jest poświata, więc mimo że była dwudziesta druga, to jeszcze było w miarę wszystko widać. Okazało się, że miejsce jest przepiękne. Wieczorem nie poszliśmy na spacer, bo no, byliśmy na plaży, tutaj nieopodal, ale nie poszliśmy na spacer taki dalszy.
Byliśmy na plaży, co ty mówisz? I to bardzo długo. <laughs>
Zobaczyliśmy, że jest piękna plaża, no i byliśmy głodni i poszliśmy spać. I często bywa tak, jak przyjeżdżamy właśnie na takie miejsca wieczorem, że następnego dnia to miejsce dopiero odkrywamy.
To jest dość niesamowite, że teraz po godzinie dwudziestej drugiej mamy jeszcze jasność i się nie lękamy tych miejscówek. Ja tutaj bym nawiązała do pytania, które zostało nam zadane na YouTubie pod jednym z ostatnich filmów. A propos tego, czy się boimy spać na dziko, a propos tego, czy w nocy boimy się, że ktoś nam zapuka do okna, czy nam się włamie, czy zrobi nam coś jakiegoś strasznego. Może zacznijmy od tego, jak to wyglądało na samym początku. Jeszcze przed wyjazdem naczytaliśmy się wielu strasznych rzeczy.
Czytaliśmy, że niektórzy się włamują w nocy, najpierw usypiając, usypiając osoby w samochodzie, a jak śpią, to po prostu wpuszczają narkogaz i te osoby się nie budzą, nawet jak jest głośno.
Narkogazem. <laughs>
Naczytaliśmy się o powybijanych szybach, o jakichś atakach na te samochody. Oczywiście pewnie to się zdarza.
Oczywiście tak, no też jak czytamy sobie komentarze miejscówek, do których jedziemy, gdzie szukamy miejsc noclegowych, to czasami faktycznie są takie komentarze, że na przykład było jakieś włamanie, czy próba włamania chociażby. Nam do tej pory się coś takiego nie zdarzyło, ale faktycznie jak wyjechaliśmy, to mieliśmy wieczorami taki lekki dreszczyk. Jak słyszeliśmy jakiś szmer za samochodem, to już był lęk, już był taki stan gotowości.
Tak. No to tak, no jak byliśmy w mieście, to się baliśmy ludzi, jak byliśmy w naturze, to się baliśmy natury.
<laughs>
Bo to też jest tak, że nie tylko ludzie nam w głowach wytwarzali to poczucie zagrożenia, ale także na przykład jakieś zwierzęta, czy w ogóle jakby ciemność w lesie też działa na wyobraźnię.
Mhm. I było tak, że przyjeżdżaliśmy na miejsce, my wyjechaliśmy w listopadzie, więc wtedy zachód słońca był dość szybko. Już po godzinie siedemnastej było ciemno i nawet jak przyjechaliśmy na miejscówkę właśnie koło siedemnastej, osiemnastej, gdzie to jeszcze jest tak naprawdę dzień, no to czasami bywało tak, że zamykaliśmy drzwi i nie wychodziliśmy już na zewnątrz właśnie z obawy.
Mm.
Teraz myślę, że już się trochę nauczyliśmy, oswoiliśmy ze swoimi lękami, zauważyliśmy, że to tylko i wyłącznie nasze głowy podpowiadają nam czarne scenariusze.
Oczywiście zabezpieczamy samochód na noc różnymi sposobami, które mamy.
No i staramy się oczywiście przyjeżdżać na nowe miejsce jeszcze za dnia. Teraz jest trochę łatwiej, bo tak jak już powiedzieliśmy, nawet do dwudziestej drugiej jest jasno.
No ale prawda jest taka, że my się staramy przyjeżdżać za dnia i to staranie się w miarę z, z wydłużaniem się dnia, to staranie powoduje, że coraz później przyjeżdżamy i tak przyjeżdżamy o zmroku albo wręcz wieczorem.
Ale odpowiadając na to pytanie krótko, krócej niż ten cały nasz wywód, to ja bym powiedziała, że wraz z doświadczeniem lęk nam mija. Nie wiem, czy minął już w stu procentach, bo chyba nie. Jeszcze jest coś takiego, że jak na przykład w nocy słyszę jakiś szmer, na przykład ostatnio był zwierzak jakiś, to ja miałam jakieś e, takie małe lęki, ale to już zupełnie inaczej wygląda niż na początku wyjazdu.
To to jest. A z ciekawostek, jeżeli chodzi o to miejsce, to wczoraj wieczorem tutaj, jak już było ciemno, rzeczywiście była chyba dwudziesta trzecia trzydzieści, jak spojrzałem.
Pierwsza w nocy już była.
Tak, aż tak.
Tak, pierwsza w nocy już była.
No to być może pierwsza w nocy yy, poszedłem do toalety i usłyszałem samochód. No i z tej toalety zerknąłem przez okno, zgasiłem światło i okazało się, że to była policja, która tutaj przyjechała na patrol. No i oczywiście pierwsza myśl od razu, ojejku, już zaraz zapukają, wywalą nas, ale ponieważ tutaj nie ma żadnych znaków mówiących o tym, że nie można nocować, nie można, że nie można przebywać po zmroku na przykład i że nie można wjeżdżać kamperem, no to policja najwyraźniej uznała, że sobie stoimy i pojechała, po prostu patrolowała okolice, co jest też takim dobrym sygnałem, jeżeli chodzi o spanie na dziko i o otwarcie granic w ogóle i o możliwość jeżdżenia vanem i kamperem.
No właśnie, nie ma żadnych znaków.
Oznacza to chyba, że właściwie w tej chwili już można.
Czuć się bezpiecznie? <laughs> Bo ja słyszałam, że od piętnastego czerwca Galicja jako pierwsza chyba w ogóle wróciła do normalności. To znaczy nie jest już w żadnej fazie restrykcyjnej.
Po prostu można żyć.
You're like a ghost in my mind. I can't escape you. I need to believe it was right letting you go. 'Cause you are like a ghost in my mind. I wanna escape you, but I do not believe it was right letting you go. I can't stand the thought of losing you. Tell me, do you think of me too? 'Cause every song just reminds me of you and it kills me. No, it was a mistake letting you go. 'Cause every song just reminds me of you and it breaks my Heart. You're still here though we're apart. I'm seeing your face in my dreams. I can't escape you. Like a movie on repeat, the scenes just go on. I'm hearing your voice in my dreams. I wanna escape you. I really think I made a big mistake. I want you to know I can't stand the thought of losing you. Tell me, do you think of me too? 'Cause every song just reminds me of you and it kills me. No, it was a mistake letting you go. 'Cause every song just reminds me of you and it breaks my heart. You're still here though we're apart. Don't tell me it's over now. Don't tell me it's over now.